After we killed Sergio, it was chaos for weeks. Our guys against their guys, and Morello gone to ground. But a boss can't stay hidden forever. For a Don to be feared, he's gotta be seen. Finally, word came through that he was gonna break cover. Morello wants to thumb his nose at us. Taking a show like there's not a war on, we'll meet him in the streets. We do him like this. We wait outside the theater till the end of the show. All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas in a crowd before they see us coming. The theater's going to be packed, and not just with Saps. There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too. That's the goddamn point, Tom. We kill Morello in public, in front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge. And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salgari and his boys, you're dead. Okay, boss. We'll get it done. You take the machine guns. Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater. You keep the choppers hidden until you spot Morello. And then you light him up. I want it to look like that white suit is covered in roses. You got it? Sure, boss. Cześć, witam was w kolejnym materiale z gry Mafia, edycja ostateczna na PlayStation 5. Mamy kolejną misję do wykonania. Zobaczmy sobie tylko co tu jeszcze jest. Dobra, tutaj nie ma niczego, więc wchodzimy do samochodu. Dobra, z tego co zrozumiałem idziemy do teatru. Good luck, guys. Okej, okay. wszystko jest zrobione. Nie mam dostępu do ekwipunku w tym momencie, ale uzupełniona amunicja karabiny som, kiper spulowe. We're putting a lot of history to rest. What happens when he's gone? We'll be kings. Nah, no, I mean what happens with the Don? You think he'll be all tore up? I think he'll start wearing a nice white suit. <mum> Teraz jeszcze tylko zobaczymy, jak to <mum> daleko <mum> jest. No, nie yeah, daleko. Okay. Just sweating bullets. You look how I feel. Nearly there. Let's keep it together. When we see him, go for Morello. No one else. Once he's down, these guys will panic. We're actually doing this. He's been up against the boss for what? Ten years? More. You think that white suit would make him an easier target? Z tego, co my widzieli na wstępie. Finy porachunki rozszalały się po mieście. Gazety o tym piszą. Dobra policja. Yy, więc naprawdę grubo jest. I już zbliżamy się na miejsce teatr. Z każdym nowym rozdziałem robi się coraz, coraz ciekawiej w grze. Proszę bardzo, Morelli. Dobra, mamy kolejny pościg. Pościg za Morelli. Tak, zauważyłem, że w tej grze ludzie potrafią wyskakiwać tam przed maskę. Typowe. Jedź, jedź, jak już samochód spadnie w poślizg, no to już jest poprytka. Dobra, z powrotem na tropie. O no właśnie, jak go nie dopadniemy, to się znowu zaszyje gdzieś i będzie go ciężko odnaleźć. Na tym trudności, na klasycznym, pościgi są, pościgi są dosyć wymagające. Nie wiem jak jest na innych poziomach. Czy jest łatwiej, czy nie. No, ale jest jak jest. Uwaga, policja. W lewo. Co to, to było? No właśnie to jest to, jak chciałem nacisnąć na ranowanie. Samochód mi nagle odbił, no? Crazy, crazy, dobra, udał się do Chinatown. Taun. Barowie, jeszcze leci szkoda amunicji. Muszę się do niego zbliżyć. To się mogę, nie wiadomo jak szarżować. Są tu, zjechał nie? Gonna driver, you, My też mamy dobrego kierowcę. Daj, dawaj go. Czy on się udał do magazyny? Na magazyny. Dobra, panowie na razie nie strzelają, to tylko ja strzelam. Okej, okay. on idzie w stronę lotniska. Dobra, policja czas cięta? Staranują to mi. Los heaven.

Am yeah, I okay? Yeah, I'm all right. Just a bit of glass in my hair. Not that a cheap comb can't fix. let Can we go after him on foot. Come on. The poshul morelimo učet. Gdzie mi tutaj wchodzisz w moje ten? Uwaga zdążył rzucić moło top nas. Jest koleś. Oberwał? Co to było? Który taki? Czy to jest jakiś snajper? Tak jest. To on zadaje też sporo wrażenia. Jesko. go Perwał no, wychyl się Dobra, spokojnie Nie wiem ile razy zginąłem, ale trzeba to ogarnąć, trzeba to ogarnąć. Dawaj go! To jest nasz, dobra! Yy, przeładowanie? Nie, w ten sposób zrobimy. Tam widziałem apteczkę. To jest? Okej, okay, spokojnie. Już się kręcisz. Co tam się odbala? Tam idzie koleś. Kolejny robokop Szelbę ma chyba, tak jest Okej okay. Dobra, jeszcze go na wykończenie, szybciej. Przerwał? Snajper. Zaszczelisz go? Dobra. Dawaj tego snajpera. Wycofał on już oberwał, okej. Okay. To wypasowało jeszcze tak. Apteczka, coś znaleźć. Znajdźki jakieś, ok, ale nic nie widzę. Tutaj jest pozamykane. Tutaj mamy karta papierosowa. Na górę ja wejdę? Nie, nie ma takiej opcji. Okej. Okay. Tu jest. O to mi chodziło. Okej. Okay.

Jeszcze jeden został, tak? To wygląda dobra. Dobra. Tam jest kolejny. Jak to oberwał, dobra, gdzieś jeszcze tutaj jest koleś Dostał Jest kolejny ja Jeszcze dwóch widzę Spokojnie, spokojnie Tylko 13 naboi, niedobrze Kolejny kurde, dwóch jest na pewno, idę się wyleczyć. Nie zepsuj tego, Tomi, nie zepsuj. Dać jakąś amunicję? Czy co? Tutaj jest. Okej. Okay. Trzeba już sprawę swoje ręce. Tu coś leży? Okej, okay. czekajcie panowie. Okej, okay, idziemy, teraz jestem gotowy. Otwieraj to. Nikt Morelli nie ucieknie, mam nadzieję. Dawajcie panowie. Co?

Oh, good. This isn't going to work. It has to work. He's in a fucking plane. Can let me shoot? He's not out of here yet. Okay. Now the other. Blow him Dobra, udało się tak? I'm taking tak the yes.

Is it gonna go? Yep. Yeah. It's going. We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show. No one's gonna survive that. Of a lot of smoke. I can't believe we did this. And no, don't seem real. Stay alert with your guns close. We've come too far to get lazy at the end. We don't have a chance the we We get out, we check the wreckage, we leave. Got it? Sure, we do. Chciałem jechać tu? Myślałem, że bramę rozwale, a jednak nie dobra. Chyba tędy. Dobra, mamy to. Jeszcze. teraz już na pewno it now Yeah I do do it Piękna really right. Let's make tracks Czy to świadczy o tym, że już zakończona jest wojna pomiędzy dwoma mafijnymi rodzinami? Marku. Dzień, w którym skończyła się wojna, creme de la creme, rozdział ukończony. To by było na tyle, do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!